Zapraszam do kupienia koszulek z polonezami, które sam narysowałem. Kupując te koszulki, wspierasz mnie i rozwój mojego kanału. Zasubskrybuj mój kanał.
No witam, z tej strony Oskar. Wracam do jeżdżenia polonezem w dostawach. Dzisiaj muszę Wam powiedzieć, nocka i strasznie słabo. Były chyba tylko 3 zamówienia. No strasznie słabo, środek tygodnia i po prostu większość czasu siedzę, zamulam, po prostu kładę się na parapecie, o tak. Czekam, aż przyjdzie, zadzwoni dzwonek, żeby coś, w sensie dzwonek z tej aplikacji, z tych tabletów, żeby ktoś coś zamówił. Słabiutko dzisiaj. Jest bardzo zimno. Zaraz Wam coś pokażę, wyjdę na zewnątrz.
Zasubskrybuj mój kanał.
5 marca. Proszę zobaczyć, jak woda zamarzła na aucie. Kropelki wody. Fajnie to wygląda. Ale to jest zamarznięte, to nie jest woda.
Zasubskrybuj mój kanał.
No siema, nagrywam dzisiaj już kolejnego dnia. Wczoraj już nic nie nagrywałem, bo już nic ciekawego nie było. Zresztą dzisiaj w sumie też za bardzo ciekawych rzeczy nie ma. Poza oczywiście moim polonezem i jedną taką przed chwilą, taką dosyć dziwną sytuacją. Nudny dzień poza jedną taką sytuacją, dosyć dziwną, śmieszną, chyba po raz pierwszy jeszcze mi się coś takiego zdarzyło, wcześniej czegoś takiego nie miałem. No zamówił ktoś po prostu jedzenie na adres, na ulicę taką i taką w Białymstoku. Ja zajeżdżam tam, po prostu jest jakiś domek. Dzwonię, mówię, czy ktoś wyjdzie, odbierze jedzenie, bo dzwonię dzwonkiem, nikt, domofonem nikt nie odbiera. I okazuje się, że to nie jest w Białymstoku, tylko pod Białymstokiem, taka sama ulica, taki sam numer i taki sam numer, w sensie, że to jest dom, a nie blok i taka sama nazwa ulicy. Się okazało, że nie w Białymstoku, tylko w Śródlesiu, Śródlesie, no. Więc się trochę wkurzyłem, musiałem tam zajechać, no ale powiedziałem, że za dodatkowy kilometr, dodatkowy dowóz, no dodatkowa tutaj gotówka się należy, no bo ja przecież nie mogę jeździć pod dwa adresy i nic z tego nie mieć, benzynę tylko spaloną mieć, prawda? Więc takie jaja, więc ja praca jako kierowca, jako dostawca jedzenia, zwłaszcza moim Poltkiem, Jest ciekawa, czasami są dziwne, śmieszne, ciekawe sytuacje, ale też jest wkurzające, jak takie coś czasami, to ja jadę aż z zaciśniętymi zębami, że kurwa, dlaczego mi podałeś ten adres napisane jak byk w Białymstoku, a to jest Śródlesie, prawda? Więc czasami są różne akcje dziwne. No dzisiaj było parę napiwków, chyba dwa napiwki. Jeden to było chyba piątaka dostałem, a drugim chyba 2 złote, 3 złote, coś takiego. No niedużo, ale no zawsze chociaż Micha się cieszy, bo ktoś coś tam dodatkowo dał, prawda? I szczerze to nie wiem, jak długo w tej pracy jeszcze wytrzymam, bo ja mówiłem już na którymś filmie, że rotacja tych pracowników jako dostawców, bo często sam sobie też zamawiałem, była bardzo częsta. Zawsze sobie zamawiałem i ktoś inny przywoził. Po prostu ludzie w tym zawodzie, w tej pracy no niezbyt wytrzymują. Ja też, nie wiem jeszcze, jak długo wytrzymam, miesiąc, dwa, no nie wiem, czy pół roku dam radę wytrzymać, serio. Nie jest to może jakaś praca marzeń, jest dużo wkurwu, jest dużo nudy, dużo leżę, w sensie siedzę na parapecie, siedzę albo leżę, kładę głowę, bo po prostu jest nuda. Dobra, i też was kończę tutaj zanudzać, mam nadzieję, że jak będzie coś ciekawszego, to wam pokażę.
Kliknij subskrybuj.
Słuchajcie, a dzisiaj jest znowuż sobota, bo nagrywam teraz już w kolejny dzień. I dzisiaj jest tak dużo zamówień, że nawet nie mam chwili usiąść czy stanąć i nagrać jakiegoś tutaj wideobloga wam. Jest tak dużo zamówień, tak dużo domówek, tak dużo imprez i spotkań w domach, że no normalnie jadę do bazy, zabieram zamówienie i jadę do klienta. Więc nawet nie mam chwili wytchnienia, żeby usiąść i coś nagrać. Także nagrywam teraz z pokładu Poloneza. Jadę do bazy. No, jakie dzisiaj były zamówienia? Głównie za miasto chyba były 3, co jest w ogóle po przeliczeniu później, jeśli chodzi o zarobki, no mało opłacalne. No i głównie po mieście, ale głównie po centrum dzisiaj, jakoś tak dzisiaj głównie w centrum. Wiem, że może mnie słabo być widać, ale no i tak mam zapaloną lampę. Ale co ja zrobię, no. Więc dzisiaj sobota, dużo domówek. I szczerze, prawdopodobnie będzie to mój ostatni dzień pracy tutaj, bo ja już mam, szczerze powiedziawszy, za dużo nerwów mnie to kosztuje. Szukanie tych miejsc. Na przykład dzisiaj było zamówienie. Gość zamówił na jakąś ulicę. Już nie będę mu podawał konkretnie jakie ulice, nie? I on mówi, nie wiem, czy adres to jest 1, czy 1B, czy 1A. Proszę, jak pan będzie na miejscu, niech pan na tej ulicy, niech pan do mnie zadzwoni. Spoko, dzwonię i potem czekam, aż gość patrzę, wybiegł w bluzie, mimo że jest minusowa temperatura, w bluzie i biegnie do mnie po zamówienie, no. Co ludzie mają w głowach?
Inne zamówienie za miasto na przykład. Właśnie te za miasto są najgorsze, bo spodziewasz się, że o, za miasto daleko, kogoś stać, żeby sobie zamówił jedzenie, mieszka za miastem, to da ci napiwek. A takiego wała <laughs> ci za miastem rzadko dają. Tylko dziękuję, do widzenia, dobranoc. No i szczerze, tak jak mówiłem, szukanie różnych miejsc, w sensie wychodzę, jest jakiś blok, wieżowiec i muszę znaleźć, gdzie jest wejście do tego budynku. No po prostu jest czasami tak męczące, frapujące, że po prostu nie mam siły na to, po prostu nie chce mi się nerwów psuć za takie pieniądze, jakie tutaj dostaję. Nie są to jakieś małe pieniądze, nie są też znowuż duże, ale nie chce mi się za bardzo po prostu tu pracować. Jest wiele innych miejsc pracy ciekawszych, gdzie po prostu mogę się realizować i bez nerwów i nie będę miał siwych włosów za pół roku. Więc prawdopodobnie będzie to mój ostatni dzień tutaj pracy. No myślałem, żeby się przenieść gdzieś indziej, nie wiem, na przykład widziałem pod KFC, tutaj przed chwilą przejeżdżałem, nawet tutaj teraz podczas tego przejazdu stoi 10 samochodów takich białych, to chyba są jakieś Toyoty. Myślałem, żeby tam się zatrudnić, ale nawet nie będę dzwonił, nawet nie będę próbował się dowiadywać, bo szczerze powiedziawszy, praca jako taki dostawca cały czas w biegu to nie dla mnie.
Już teraz zasubskrybuj Moto Retro Press.
No dobra, jedziemy. Nie wiem, czy to będzie widać to wyraźnie, w sensie, bo się telefon może trząść na tym uchwycie, ale jedziemy do bazy. A jeszcze przede mną chyba 2 albo 3 godziny pracy, już sam nawet nie wiem, która godzina jest. Jak się jeździ tak, to nawet nie wiesz, która jest godzina. Jedziesz to tu, to tam, nawet nie wiesz, która godzina jest. Czy jest pierwsza, czy jest północ, czy jest druga, czy jest trzecia. Ja nie wiem, nawet w tym momencie teraz, w tym momencie, która jest godzina, nie mam pojęcia. A nie będę patrzył w telefon, bo muszę się skupić na jeździe. Nawet nie powinienem tego nagrywać i gadać, no ale obiecałem, że będą jakieś vlogi, no to będą, ale to prawdopodobnie jest mój ostatni dzień, także nie każdemu bym polecał tę pracę. Nie każdemu bym polecał tę pracę, no chyba że ktoś po prostu ma do tego nerwy. Jeśli chciałbyś pracować jako kurier, w sensie dowożący paczki, a uważasz, że to jest trochę stresujące, ale dałbyś radę, no to ta praca jako dostawca jedzenia jest no, wygodniejsza. Ale i tak mimo wszystko stresująca. Dobra, jestem w bazie Aziz Kebab.
Nie parkować, ale ja mogę parkować.
Zasubskrybuj mój kanał.
No dobra, kolejne zamówienie dostarczone. Muszę wam powiedzieć, że w ogóle tutaj nie będę nagrywał, tu jest taki wiatr, że idę do samochodu, bo tutaj nie ma warunków do nagrywania. Dobra, słuchajcie, kolejne zamówienie dostarczone. Pyszne.pl. Dzisiaj mówię, tak jest dużo roboty, że nie mam chwili nawet usiąść. Czyli są dni po prostu, kiedy jest nuda, a innym razem są dni, kiedy po prostu nawet nie ma kiedy odpocząć. Wejdę do środka, zapalę światło, żeby chociaż nie było przez chwilę widać. O, teraz mnie dobrze widać. Wyobraźcie sobie, przed chwilą była taka mini awantura. I jest to jeden z powodów, dlaczego ja naprawdę nie chcę więcej pracować tutaj. No, było jakieś zamówienie, przyszło z pyszne.pl zamówienie. Trochę się zmachałem, przepraszam, że tak gadam, ale w biegu jestem cały czas. Przyszło zamówienie z pyszne.pl i tam jest bodajże było do zapłaty 74,75. Zazwyczaj jak jest pokazane, że płatność gotówką, bo jeszcze można oczywiście online zapłacić, no jak jest płatność gotówką, no to ja jako kierowca dzwonię, pytam się, czy będzie bez reszty, czy będzie miał pan na pewno pieniądze, więc zazwyczaj wtedy się, no zawsze, za każdym razem trzeba zadzwonić, zapytać się, czy oby na pewno ten klient to odbierze, żeby nie jechać na darmo, bo wtedy nie będzie pieniędzy z zamówienia i będzie zamówienie zmarnowane, prawda? No i dzwonię i pytam się, czy będzie miał pan taką gotówkę tutaj bez reszty, albo tam z jakąś końcóweczką, w sensie, że ja nie wydam tam 25 groszy, czy coś takiego, prawda? Czy dokładnie odliczone. No a okazuje się, że on nie, upierał się gość, że on zapłacił online i że ja pytam się, no to czy pan zapłaci gotówką, a niech pan jutro sobie dzwoni do pyszne.pl albo pisze mail, że pan już zapłacił online i dwa razy musiał pan zapłacić. Ale on się upierał, że było zapłacone online, a ja przed sobą mam ten świstek, ten wydruk i napisane płatność gotówką tyle i tyle. I upierał się. I ja przez 5 minut z taką osobą rozmawiam. Ja nawet nie jestem właścicielem czy pracownikiem restauracji, tylko jestem kierowcą. Nie jestem przecież, nie odbieram tak jakby zamówień, tylko zamówienia dowożę i na mnie spada tak jakby odpowiedzialność, że ja muszę się z takim klientem kłócić, nerwy psuć. No nie da się tego opisać słowami, po prostu ja nie mam ochoty się po prostu, co mnie to kurwa obchodzi, że co mnie to gówno mnie to obchodzi, że on zapłacił online, a tu trzeba gotówką płacić. Co mnie to obchodzi? Ja mam tylko samochód, mam torbę i ja po prostu zawożę zamówienie. Mnie nie obchodzą żadne takie dyskusje, awantury. Dlatego naprawdę to nie jest praca dla każdego, na pewno nie dla mnie, bo zaczyna mnie to po prostu irytować, wkurwiać i ja będę sobie psuł nerwy, chociaż z tego nic nie mam, no. Dobra, jedziemy po następne zamówienie, tam już chyba dwa czekają, czy trzy nawet, no, a ja nawet dzisiaj jeszcze nic nie jadłem po prostu, bo po prostu jest tyle zamówień, że nie mogę sam sobie zamówić nic. Jedziemy.
Kliknij subskrybuj.
A teraz kolejne bardzo fajne zamówienie. Przywiozłem i kogoś zbudziłem, bo podali zamawiający zły adres. Zamiast budynku, oni podali budynek 133A, a okazało się, że to był budynek 133, pomylili się. No i kogoś zbudziłem w nocy, bo zadzwoniłem pod ten numer mieszkania, który powinien być w ich bloku. Super, po prostu ludzie nawet nie umieją podawać adresów. Super, co? Też na piwku nie dostałem za takie jajca. Kogoś zbudziłem. Jakiś facet powiedział, że dzieciaki mu pobudziłem. Super.
Jeszcze wam coś pokażę, zobaczcie. Już drugi raz dzisiaj ten gołąb tu przychodzi. Prawdopodobnie chory jest na coś albo jajka chce znieść. Drugi raz tutaj wchodzi. Nie będziemy go wyganiać.
No słuchajcie, myślałem, żeby się zatrudnić tutaj w KFC. Zobaczcie, ile tutaj stoi białych tych samochodów od KFC. Coś około 10. Myślałem, żeby tu się zatrudnić, natomiast nie wiem, czy faktycznie chcę nadal w tym zawodzie pracować.
No. Ja dzwoniłem już po straż miejską, może wyślą jakiegoś weterynarza. Znaczy, mieli wysłać, na początku się ze mną kłócił ten weterynarz. Ten gołąb zdycha po prostu. Zaraz dzwoniłem jeszcze raz, zaraz może przyjadą. Po prostu zadzwoniłem i powiedział, nie, to gołąb sobie po prostu wchodzi do środka, żeby ciepło mu było. A jak teraz się wywrócił, zadzwoniłem, to dopiero teraz chcą przyjechać.
Także ja raczej kończę z pracą jako dostawca jedzenia. Na pewno polonezem już nie będę woził, być może jeszcze gdzieś się zatrudnię. W sumie jakiegoś tam doświadczenia nabyłem. Natomiast jeśli kogoś zawiodłem, że polonezem już dłużej nie będę woził, no to przepraszam bardzo, no. No ale, no, wkurwia mnie po prostu to użeranie się z ludźmi, z klientami i po prostu szukanie tych miejsc, lokali, albo czekanie na zamówienie, a innym razem jest tak dużo, że aż ciężko odetchnąć, więc to jest ciężka praca i niech to będzie w sumie ten cały wideoblog, w sensie ta seria wideoblogów jako taka, nie wiem, jako taki jakiś instruktaż dla kogoś, kto kiedyś chciałby się zatrudnić jako taki dostawca jedzenia. No, nie jest to lekka praca, ale dla młodych, w sumie dwudziestoparolatków, jako jedna z pierwszych robót albo pierwsza robota, czemu nie?
Zapraszam do kupienia koszulek z polonezami, które sam narysowałem. Kupując te koszulki, wspierasz mnie i rozwój mojego kanału.